Kolejna dziś informacja, drodzy widzowie, a jej tytuł brzmi: Nieodpowiedzialna decyzja. Reakcja Rosji na atak USA. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Rosji oświadczyło, że stanowczo potępia ataki USA na irańskie obiekty nuklearne. O przeprowadzeniu takich działań prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump poinformował w niedzielę czasu polskiego. Reuters donosi, że rosyjskie MSZ wydało komunikat w reakcji na atak Stanów Zjednoczonych na irańskie obiekty nuklearne. Cytując: nieodpowiedzialna decyzja o poddaniu terytorium suwerennego państwa atakom rakietowym i bombowym, bez względu na przedstawione argumenty, rażąco narusza prawo międzynarodowe, Kartę Narodów Zjednoczonych i rezolucję Rady Bezpieczeństwa ONZ, wskazuje resort spraw zagranicznych Rosji. Rosyjskie MSZ wezwało również do zakończenia agresji i zwiększenia wysiłków na rzecz stworzenia warunków umożliwiających powrót sytuacji na ścieżkę polityczną i dyplomatyczną. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.